Dwie imprezy na trzydziesty jubileuszowy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Tczewie, a trzydziesty pierwszy w skali kraju. Informowaliśmy już o finale w C K I S, a jakie atrakcje będą czekały na tych, którzy wybiorą się na niedzielną imprezę do tczewskiego Ekonomika?
Będziemy mieli około osiemdziesięciu pięciu wolontariuszy na terenie miasta tutaj w Tczewie, plus jeszcze trzydziestu paru wolontariuszy w gminie Skarszewy, gdzie robimy również drugą naszą imprezę. W naszym Tczewie zbieramy oczywiście na pomoc ludziom w związku z Sepsą. Taki jest tutaj finał, tytuł tego finału w całej Polsce. Nasz sztab zaczyna działać jak zawsze od godziny piątej rano. Wypuszczamy o piątej trzydzieści naszych wolontariuszy na miasto, gdzie będą zbierali pieniądze przed kościołami, przed marketami, na terenie naszego miasta, na ulicach, przy galerii, przy dworcu. Będziemy mieli jeżdżącego kampera, o, oczywiście oklejonego. To też będzie jakby nasz samochód sztabowy, który będzie jeździł z tatą wolontariuszki po naszym mieście. Będą panowie, którzy będą jeździli na motorach. Też będą takie skupiska, gdzie ci motory, gdzie te motory dojadą, gdzie będzie można sobie na nie usiąść, zrobić sobie zdjęcie z tymi panami. No a przygotowaliśmy moc atrakcji, które rozpoczną się u nas w Ekonomiku już od godziny czternastej. Naprawdę taka bomba wystrzałowa dla Tczewa, myślę, z telebimem na zewnątrz w tym roku, więc jeżeli ktoś się do tego Ekonomika nie zmieści, będzie mógł zobaczyć koncert i posłuchać go na dworzu, bo będzie mieli dźwięk na dużym telebimie koło szkoły, koło Tczewskiego Ekonomika na ulicy Gdańskiej. Przygotowaliśmy koncert Gwiazdy Wieczoru Gromeego z Martą Gałuszewską, z wokalistką, która wygrała um, jedną z edycji The Voice of Poland w drużynie Michała Szpaka. Mamy również zespół Łobuzy, e, mamy zespół e, doktor Swag, mamy rapera Kubika, mamy dla młodzieży rapera Edzia. Był u nas w zeszłym roku, tak bardzo dobrze się sprawił, że ludzie sobie prosili o kolejny jego koncert i jego tak zwane trzy słowa. Będą nam dogrywać oczywiście D J Naru, D J Newer z, jako D J-e i mamy również supporty młodych artystów. Będzie Pares, będzie Paciara, Czaro i Hubi na fali, a całą imprezę poprowadzi dyrektor Domu Kultury z Miłoradza, pan Marcin Szesza. Więc myślę, że będzie dużo rzeczy do zrobienia, dużo do zobaczenia, dużo do zjedzenia, do wypicia. Będziecie mogli Państwo również skorzystać z strzyżenia barberskiego. Będzie piercing, będzie możliwość zrobienia sobie tatuażu. Jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał zrobić taki tatuaż, czy wystarczy nas napisać na fanpage'u, żeby zapisać się w kolejkę. Płacimy za niego dwieście złotych, który jest koszt przeznaczony na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Będzie to wykonywało studio Sky Tattoo. Będzie również studio V R Real, taką w goglach. Będziecie mogli Państwo pograć w gry podczas naszego finału w jednej z salek. Będzie to sala zamknięta, każdy będzie wrzucał pieniążek do puszki, będzie mógł sobie pograć w tych goglach. Będzie to firma z em, Gdyni, która specjalnie do nas na tą okazję przyjedzie. Będziemy również mogli zapisać się oczywiście jako dawcy szpiku do D K M S-u, to standardowo jak co roku. Zuzia z Martyną u nas przygotowały taką akcję, więc też Państwa serdecznie zapraszam.
Można przynosić korki plastikowe do nas, do sztabu, jeżeli ktoś z Państwa również ma na chorą dziewczynkę, która działa, na którą zbieramy te kapselki. Co jeszcze? Na pewno będzie dużo się działo. Od czternastej do dwudziestej drugiej trzydzieści do samego zamknięcia w Ekonomiku cały czas szał, licytacje, loterie, tak jak powiedziałem, ciasta, kawa, jedzonko, więc zapraszam serdecznie Państwa na tą imprezę. Myślę, że będziemy się świetnie bawić. Tak jak powiedziałem, ci co nie wejdą, jest telebim, więc nie będzie problemu, żebyśmy to razem obejrzeli i zrobili.
W sumie na ulicach Tczewa będzie kwestowało około dwustu wolontariuszy zrzeszonych w dwóch sztabach.
A to nie była dobra pora, głośniej, bo ty łobuza pokochałaś, o, i swoje serce mu oddałaś. Biegałaś za nim do kościoła, o, a to nie była dobra pora. Lewa strona skacze górę, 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 nie śpij, nie śpij, nie wstydź się. A się wstydzi, środek, wyżej dłonie, wyżej, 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 wyżej. Prawa strona, druga, zaczynamy, mam szaleństwo, pięknie. Dla ciebie rower też kupiłem, do sklepu na nim cię woziłem i co? Jak trzeba było, to nie spałem, pięknie. I twego okna pilnowałem, spełniałem każde twe marzenie. A teraz w głowie jest zwątpienie, co ja dziś z tego będę mieć? Co będę mieć?